Program TV na środę 3 kwietnia obfituje w niezapomniane hity. Widzowie będą mogli przebierać w pouczających produkcjach biograficznych, poprawiających humor komediach romantycznych i trzymających w napięciu filmach sensacyjnych. Na szczególną uwagę zasługuje oferta TVP1. Nie można tego przegapić. Najciekawszą propozycję na środowy wieczór przygotowała stacja TVP1. O 21:10 widzowie będą mogli obejrzeć film biograficzny Królowa w reżyserii Stephena Frearsa. W rolę niezapomnianej Elżbiety II wcieliła się nagrodzona Oscarem Helen Mirren. Na planie towarzyszyli jej m.in. Michael Sheen, James Cromwell, Sylvia Syms i Alex Jennings. Produkcja opowiada o losach królowej tuż po tragicznym wypadku, w wyniku którego życie straciła uwielbiana przez Brytyjczyków księżna Diana. Monarchini, która nie zamierzała oddawać hołdu byłej synowej, musiała zmierzyć się z presją społeczeństwa i stanąć do rywalizacji z nowym premierem Tonym Blairem. Polsat nie pozostaje w tyle za TVP1. Na 21:05 zaplanowano emisję polskiej komedii Zróbmy sobie wnuka w reżyserii Piotra Wereśniaka. W rolach głównych wystąpili Andrzej Grabowski, Małgorzata Kożuchowska, Zbigniew Zamachowski, Paweł Deląg, Katarzyna Bujakiewicz i Joanna Żółkowska. Widzowie Polsatu z pewnością wciągną się w historię Mariana Koseli zaniepokojonego losem dwójki dorosłych dzieci, którym nie spieszy się do małżeństwa. Zdesperowany ojciec postawił sobie za punkt honoru doprowadzenie pociech do ołtarza. Produkcja bawi do łez. Może więc okazać się świetnym lekarstwem na zły humor. Zobacz także, Maryla Rodowicz jest po operacji. Zwróciła się do fanów TVN, wychodzi naprzeciw widzom, którzy kładą się do łóżek wyjątkowo późno. O 23:10 na antenie stacji będą mogli obejrzeć horror Oszukać Przeznaczenie V. Kultowa już produkcja w reżyserii Stevena Qualleya od wielu lat podbija serca kinomanów na całym świecie. Na szklanym ekranie można zobaczyć m.in. Emmę Bell i Nicholasa D'Agosto. Czy wizja sama, dotycząca zawalającego się mostu, uratuje życie mężczyzny i jego przyjaciół? Warto się przekonać. Przed filmem TVN wyemituje programy Milionerzy i The Traitors. Zdrajcy.